Posłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Nowa płyta Antoniny Krzysztoń powstała w odpowiedzi na wieloletnie pytania i prośby słuchaczy. Album Czekaj zawiera znane piosenki artystki w minimalistycznej, podkreślającej autentyzm aranżacji. W wielu utworach usłyszeć można dźwięki ulicy, poza tym wyłącznie śpiew i gitara. 30 lat temu Barbara Tarkowska, zainspirowana snem, w którym pojawił się jej stryj, ksiądz kapelan Jan Leon Ziółkowski, rozpoczęła poszukiwanie związanych z nim dokumentów i odtwarzanie życiorysu księdza. Tak powstała książka Kapelani Wojska Polskiego pomordowani na Wschodzie 1940-1941. Jest to pierwsza publikacja, w której zebrano tak obszerne informacje na temat księży kapelanów, którzy zginęli w Katyniu, Twerze, Miednoje, Charkowie, Bykowni. Na jej podstawie powstał scenariusz filmu Religia TV Śmierć ich połączyła – Kapelani katyńscy. Już 30 października w Warszawie odbędzie się pokaz specjalny filmu, a 2 listopada będzie można obejrzeć go na antenie Religia TV. Tych, którzy w dzieciństwie byli urzeczeni opowieściami z Narni, zachęcamy do zapoznania się z twórczością Lewisa dla dorosłych czytelników i gwarantujemy, że nie będzie ona dla nich rozczarowaniem. Wyjątkowa kolekcja niepublikowanych dotąd w Polsce tekstów powiększyła się o nowe tytuły. Mroczna wieża to prozatorska uczta dla fanów jednego z największych pisarzy XX wieku. Znajdziemy w niej wielkie tematy przewijające się przez całą niemal twórczość Lewisa: czas, przestrzeń, pozór i rzeczywistość. Druga propozycja to rozważania o psalmach. Mogą sięgnąć po nią zarówno znawcy tematu, jak i ci, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z Biblią.